Dźwięk jest wibracją, która przepływa przez cały wszechświat, przepływa przez nas. My gramy, my prowadzimy ten dźwięk, który będzie przez Was przepływał, przechodził i uzdrawiał Wasze ciała, jak i fizyczne, mentalne, energetyczne.
I zagłębiając się w siebie, dźwięk nam właśnie to pomaga, schodzimy coraz głębiej, coraz głębiej. Możemy po prostu wpływać na nasze zdrowie bezpośrednio poprzez naszą intencję, skupioną uwagę, no i relaks ciała. I przede wszystkim to. Dźwięk zmienia strukturę naszej wody w ciele. Robi taką wzorcową, idealną strukturę, która jest dla nas korzystna. Dlatego czujemy się lepiej, czujemy się dobrze.
Wiele rzeczy zmienia się po naszych koncertach, w ludziach. Czasami nawet nie wiedzą, że zasługą są misy kryształowe, zasługą jest ten dźwięk, który przez nich przepłynął, który uwolnił wiele różnych zastojów w ich ciele i dzięki temu mogą spełniać swoje marzenia, cele. Po prostu żyje im się lepiej.